O, bo wy teraz jesteście tacy wrażliwi i że w dupach się poprzewracało, a że kiedyś, wiadomo, był komunizm i było w ogóle ciężko, nie było nic w sklepach. My wiemy, że wszystko jest. Można być trzynastoletnim milionerem, w ogóle wszystko w internecie wystarczy tylko ten jeden filmik, żeby ci wyszedł albo cokolwiek. I my wiemy, że jest wszystko i powinno być dobrze i pięknie, no a z jakiegoś powodu tak nie jest. Wiersz, który napisałem kiedyś z takiego poczucia serca, że chcę napisać wiersz, jestem zakochany, mam dwadzieścia lat, no to potem był wykorzystany jako opis mojej wystawy fotograficznej. Wszystko można wykorzystać i dopiero uczę się, żeby może, że warto może oddzielać te rzeczy. Dałem sobie zakaz pracowania i od tych trzech miesięcy cokolwiek robię, to jest dla mnie i nie daję sobie wymagania, że coś z tego musi wyjść. To się wzięło z tego, że zarobiłem pieniądze za stworzenie reklamy iPhone'a. To jest taki pierwszy raz w moim życiu, gdzie mogę sobie też pozwolić tak właśnie psychicznie i poczułem, że, że muszę to zrobić, bo inaczej po prostu będzie ze mną źle. Cześć, jestem Konrad Tułak, znany także jako nghtlou w internecie. To był nick, który trzeba było sobie wymyślić na Instagramie, jak się miało piętnaście lat. I teraz on jest bardziej zrozumiały, tak mi się wydaje, bo już serial The Last of Us istnieje na H B O. Kiedyś istniała tylko gra i to są litery z nazwy The Last of Us i z studia, które wyprodukowało tą grę. Grałem w gry przez całe życie i lubię grać w gry i od dzieciństwa gram w gry, ale zawsze czułem się z tym źle właśnie, że marnuję czas, że nie robię tego produktywnego czegoś i w ogóle miałem problem z odpoczywaniem.
Mhm.
To były czasy, gdzie miałem taką salkę w domu i robiłem zdjęcia znajomym za pięćdziesiąt złotych na tle takim czarnym na ścianie. I kiedyś przy, przyjaciel znajomej, której robiłem zdjęcia, potrzebował zdjęć na koncercie dla swojej gazety i okazało się, że to jest fajne, robił zdjęcia na koncertach, potem z koncertu na koncert poznawałem muzyków, potem teledyski z muzykami, zdjęcia prywatne, no i jakoś poszło. Dużo starych, małych aparacików. Ten bardzo lubię, kiedyś kupiłem go za dwadzieścia złotych pięć lat temu i to była najlepiej wydane dwadzieścia złotych w moim życiu i zrobiłem na tym bardzo dużo rzeczy, teledysków, zdjęć. To jest coś, co uwielbiam. Nie wiem, czy jest naładowany. To jest aparat Drukuś. Aparat Drukuś robi tak.
Właśnie, że takie obcowanie z takimi fizycznymi obiektami rzeczywistymi no jest coraz rzadsze, a zawsze jest jakoś ekscytujące. I e, na przykład drukowanie zdjęć dla mnie, no mam mil-, milion zdjęć na telefonie, do których nie wracam, a jednak kiedy się wydrukuje to zdjęcie, to nagle jest takie poczucie wow, właśnie ono istnieje fizycznie. Ludzie nie dzwonią, ludzie piszą na Instagramie. Tam jest moje życie i nikt, i nikt nie, tego nie chciał. I ja zazdroszczę na przykład. Ja na przykład zazdroszczę mojej mamie, że nawet jeżeli moja mama czy mój tata korzysta z telefonu, social mediów, żyje w tym świecie obecnie, no to że jednak to jest dla nich naprawdę narzędzie i że to jest to, czym miało to być i daje ci tylko możliwości, a nie, że coś cię pochłania, zabiera, staje się wysysaczem w ogóle życia. Bardzo trudno jest czytać książki, albo bardzo trudno jest, już nawet na tych social mediach, mi zobaczyć film, który trwa minutę, dwie, bo to jest dla mózgu sto razy mniej interesujące niż machina, która została zaprojektowana przez ludzi, którzy tworzyli kasyna. Bardzo popularne jest teraz takie marzenie, żeby się wyrwać z Matrixa. I, i co znaczy wyrwać się z Matrixa? Ja mieszkam na Saskiej Kępie, która jest y, takim osiedlem, gdzie jest dużo takich bloczków y, dwu-, trzypiętrowych. Znam sąsiadów. Rozmawiałem z moim sąsiadem z dołu pewnie przez te pół roku, tak z trzy godziny łącznie, czy cztery, przy okazji wychodzenia po bułki. No a wcześniej mieszkając na osiedlu patodeweloperskim, jedenastopiętrowym na Woli, przez trzy lata mieszkania tam łącznie rozmawiałem pięć minut z, jakby z wszystkimi ludźmi. Głównie dzień dobry, albo jak ktoś miał psa, to mówiłem, ło, jaki fajny piesek. Wychodziłem do Żabki, kupowałem w Żabce, nie patrząc na osobę, tylko mówiąc dzień dobry bez aplikacji i w ogóle tak jakby nie musi, że nie musiałem w ogóle patrzeć na człowieka i mieć jakiejkolwiek interakcji z tym człowiekiem.
No, nie uciekniemy od tego.
To, co dają nam social media, to jest ta iluzja, iluzja kontaktu. W ogóle ludzie zapo- zapomnieli właśnie, że można na przykład e, zadzwonić do babci, żeby zapytać się o jakiś przepis, a nie wpisać go w ChatGPT. I na przykład to jest coś, co ja też e, bardzo staram się robić ostatnio. A I dopala też te lęki związane z samotnością i to, że można z nim rozmawiać zamiast z, z przyjaciółmi, że nie trzeba przeżywać, nie trzeba w jakimś sensie już tyle myśleć, nie trzeba tyle się uczyć, co jest też może fajne.
Mhm.
Na przykład to jest chyba z Hali Mirowskiej. To jest prezentownik ogólnie. Ktoś ma urodziny, można coś tutaj pogrzebać i dopasować do kogoś. I może ktoś, kto kocha filmy akcji, jakieś stare, to może coś taki film, czy on działa, nie wiadomo, ale jako taki dodatek do prezentu. Na przykład dla koleżanki, która jest koniarą, kocha konie, można dorzucić do prezentu. Co tu jeszcze jest fajnego z takich rzeczy? Oprócz tego, że są jakieś różne kartki. Mm. O, na przykład taki bardzo cringe'owy, yy, bardzo oklepany nie ma drogi do szczęścia, to szczęście jest drogą. Yy, magnesik. Można taki dać w ramach żartu. Na przykład.
Albo rady życiowej poważnej.
No ale właśnie chyba, chyba to jest w ogóle zła rada, że tak właśnie tak trochę też to, o czym dzisiaj rozmawialiśmy, że tak, że chyba nie chodzi o to, żeby szukać ciągle tylko szczęścia, yy, że jednak jest droga do szczęścia.
Mhm.